Dzień dobry. Spotkaliśmy się dzisiaj na warsztacie Kuchnia w rozmiarze 36. Warsztat ten absolutnie poświęcony jest kuchni, która idzie w nurcie zdrowia. Czyli wzmacniamy maksymalnie układ trawienny, podkręcamy maksymalnie metabolizm, ale nie fiksujemy się na to, czy jemy 3 czy 2 banany dziennie. Nie szukamy kalorii, nie liczymy tych kalorii. Staramy się odnaleźć zrównoważoną, zbilansowaną dietę, która pomoże nam odzyskać zdrowie. Odżywianie zrównoważone, czyli takie, które zahacza o bardzo wyświechtane hasło dzisiaj, czyli zdrowie. No bo tak naprawdę ciężko jest nam uchwycić, co jest zdrowe, a co nie, bo to, co służy jednemu, na pewno szkodzi drugiemu. Nie odnosimy się tutaj do hasła dieta jako sposób na odchudzanie, tylko dieta jako sposób na życie, czyli poszukiwanie dobrych nawyków żywieniowych, które diametralnie zmienią oblicze naszego każdego dnia. Dieta to jest pewien zespół nawyków żywieniowych, które musimy na stałe wprowadzić w nasze życie i to się nie podzieje nagle. To jest pewnego rodzaju proces. Najpierw trzeba wziąć to, co jest możliwe do zaakceptowania, a co za tym idzie, spróbować odnaleźć właśnie to zdrowie, o czym zaraz sobie powiemy. Dzisiaj przygotujemy sobie zupę krem z groszku z miętą indyjską oraz komosę ryżową z warzywami. I nie bez powodu wybraliśmy zupę groszkową. Jest to fantastyczne źródło białka, jest to roślina strączkowa, dzięki której przyswajalność wapnia jest też dosyć duża. Podstawą tych warsztatów jest to, że żeby schudnąć, trzeba jeść. Do przygotowania naszej zupy będziemy potrzebowali groszek, może być mrożony. Następnie potrzebujemy bulion, najlepiej warzywny. Potrzebujemy miętę. Będziemy potrzebowali jeszcze szczyptę pieprzu, szczyptę soli, łyżkę oleju i to wszystko. Nie ma żadnego przedmiotu w szkole, nie ma żadnych studiów, na których nauczą nas dobrych nawyków żywieniowych, a jesteśmy tym, co jemy. Czyli całą energię, którą wchłaniamy z pożywienia, w zasadzie ona staje się nami. Powodów do tego, żeby dobrze wyglądać, jest mnóstwo, a powodów do tego, by być zdrowym, jest jeszcze więcej.